Ale myślisz, że na ile, na ile faktycznie wygooglowanie rzeczy odnośnie pralki pomogło ci w...
No stary, ale widziałeś, jak ja ten bęben wyjąłem? On idealnie wyszedł.
Mega, mega koks.
Zobacz, Tu jest idealny rysunek pralki i tu masz, tu masz dokładnie napisane, gdzie są siłowniki, które ją trzymają za obudową.
Stary, to jest coś po rosyjsku <laughs> napisane.
No ale masz jakby obrazki, obrazki ci wystarczą.
Trzeba też mieć z tyłu głowy, że Kostek wygrał, bo to jest dobry, dobry, dobra uwaga, że to jest jego wyzwanie, więc on tu...
Nie wiem, stary, moje, moje wyzwanie to jest wiedza i nie czuję, żebym mógł to wygrać, nie?
Moje wyzwanie też jest wiedza i jest takie, że no nic mi nie daje to, że wiem, co w nim jest. No.
Moje wyzwanie dałem tylko dlatego, że jest mega beka, ale ogólnie to każdy ma tam takie same szanse.
Szacunek dla ciebie, naprawdę. Podszedłeś do tego jak profesjonalista i ja wierzę w to, że naprawdę, bo jak mi pokazywałeś, jak to roz... to wiedziałeś, co robisz.
Ogólnie Kostkowi najbardziej się przydadzą z wszystkich.
Ale Kostek je wyda najgłupiej.
Nie, nie, nie. Jak to wygram, no to właśnie nie chciałbym tak zrobić i chciałbym to dać na wpłatę własną na mieszkanie.
Witam was po pierwszym challenge'u. Jak wrażenia?
Rozgrzewka.
Niespodziewany outcome, że tak powiem to.
Tak, tak, to...
Było wyzwanie Kostka, które sam wygrał, więc obronił swoje zadanie.
To prawda, gratulacje dla ciebie, Kostek, ale nie podoba mi się to, że wygrałeś.
Że wygrałeś, koniec, to już jest jakby koniec.
Musisz się przyzwyczaić.
Wow.
Mi się nie podoba twoje nastawienie, nagle taki koki plus dziesięć.
Tak, tak, tak. Teraz nagle, wiesz, już głowa wyżej, tutaj już wiesz.
A mi się wydaje, chłopaki, że tylko mu zazdrościcie.
Dlatego mam nadzieję, że teraz będzie na wiedzę zadanie.
Dokładnie.
Podsumujmy to pierwsze wyzwanie. Nasza pula zmniejszyła się o siedem tysięcy, które należą już do Kostka. Nikt już ich mu nie zabierze. I tym samym Kostek staje się liderem w klasyfikacji generalnej z jednym wygranym challenge'em.
Jeszcze osiemnaście tysięcy i będziesz na
Naprawdę.
Ej, ale fakt faktem, on może jeszcze wygrać kilka, bo betowaliśmy tylko po tysiaku.
zero.
To jego zwycięstwo jest najbardziej, najwięcej warte, bo teraz będziemy betować więcej.
No właśnie i najbardziej boli, że za tysiaka ma jedną wygraną, to mnie najbardziej boli.
Ale nie, słuchajcie, trzeba przyznać, że chłop absurdalnie, profesjonalnie rozdupcył pralkę.
Tak.
No tak, no tak.
Jakby to wyglądało, jakby, jakby robił to codziennie.
A teraz e, zobaczmy, ile pozostało na waszych kontach.
To ja bym się z tego, Kostek, najbardziej cieszył, że masz jeden challenge, stary, to jest mega dużo.
Tego się najbardziej cieszę, ale bardziej mnie uspokaja siedem koła, że będę miał co na życie, no nie? Że nie wyjdę z niczym. <laughs> Więc
Rzućmy.